Jeszcze widzowie, z tej strony Wandzia, dzisiaj nagrywam. Już siemanko widzowie, jeszcze siemanko widzowie, z tej strony Wandzia. Dzisiaj nagrywamy filmik specjalny dla was, abyśmy zostali tutaj, dobra, dobra, dobra. Okej, mamy czas, yy, za mało czasu chyba. Mhm. Może chociaż przejdziemy jeden raz to, nie wiem. Ale trudno i lecimy, ziom. Tam tu są jeszcze tam. Dobra, widzowie, idę. Tu, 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 tam. Tylko widzę jest. Elo. Haha, nawet nie wskokła. Mhm, mm, mm. Szybciej! Chcę raz to przejść. Chyba, że dwa razy tam. Radę to przejść. Wezmę tak i ja. Mhm. Weź. Tym. Pięćdziesiąt. Dobra, przynajmniej sobie zrobimy lalenie. I chcę mieć te moje kochane. No Jezus. Nie mam tego głosu. Dobra. No, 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 mogę. Ale to jest.